Cześć. Kolejny film z wyhodowania krzaka pomidora z wilka. To jest ten krzak. Wszystko zaczęło się 13 czerwca. Aktualnie mamy 26 sierpnia, jak to nagrywam. Minęły już ponad 2 miesiące. Owoce tak wyglądają. Nawet ładnie się wykształciły. To grono jest szczególnie ładne. To pierwsze też są niezłe owoce, ale drugie zdecydowanie bardziej lepiej się prezentuje. Kolejne i kolejne. Także tutaj to już będzie ostatni odcinek i będzie on się składał z części, a za moment pewnie będzie następna po paru tygodniach, a dla Was to będzie za dosłownie chwilę. I na koniec omówimy sobie, czy było warto sadzić krzaka pomidora z wilka. Dzisiaj mamy 4 września i zbieram pierwsze owoce z pomidora, który wyrósł z wilka. Tutaj na dole on taki bardziej koktajlowy, można powiedzieć. Drugi też nie jest za duży. Tego to ja też oberwę. On już się dojrzeje w domu na parapecie. Został tutaj ten jeden. Ten liść do usunięcia. Nie wziąłem nożyka, no ale jakoś może sobie poradzę. Tak, żeby za dużo szkód nie narobić. Tutaj już te owoce są ładne. Ładny pomidor. Ten też do zabrania. Tak, żeby roślina w niego już nie wysyłała substancji odżywczych, tylko w te pozostałe, które tutaj są, no i kolejne piętra.
Zrobimy sobie teraz już chyba ostatnie wejście z uprawy pomidora z wilka. Sadzonka tak wygląda. Jak widzicie, pomidory rosną. Ładne, okrągłe, nie ma żadnych plam, nic. Dojrzewają przede wszystkim. Trochę już ich zebrałem. Nie ma co zatem przedłużać. Zrobimy sobie podsumowanie co do robienia sadzonki pomidora z wilka. Jak dla mnie jest to pomysł jak najbardziej na tak. Z tym, że te pomidory będą nieco późniejsze, bo jak nagrywam tą część, mamy dokładnie 15 września, a one są zieloniutkie. Także stopniowo będą sobie teraz dojrzewać. Dużą rolę tutaj też odgrywa to, czy będziecie je uprawiać pod osłoną, czy w gruncie. Aktualnie temperatury w nocy są u mnie na poziomie 8 stopni. W dzień jest to niemal 30, także noce są chłodne. No i te chłodne noce też tutaj za bardzo tym pomidorom nie sprzyjają. W tunelu na pewno by to wyglądało inaczej, bo byłby ten pomidor nieco bardziej zabezpieczony przed zimnem. Więc jeżeli na przykład macie duży tunel foliowy, gdzie możecie sobie pozwolić na jakąś późniejszą uprawę, no to jest to całkiem niezłe rozwiązanie. Mój tunel no niestety do czegoś takiego się nie nadaje, bo jest to 2,5 na 4 metry, także ja tutaj zmieściłem te moje wszystkie uprawy i na takie późniejsze rzeczy już sobie bym pozwolić nie mógł niestety. Także jeszcze raz tak to wygląda. Przede wszystkim no są owoce zdrowe, nic się z nimi nie dzieje. I podobnie jak pomidory, które sobie rosły w gruncie, ja je troszkę zaniedbałem, ale podobnie jak one też mniej więcej w tym samym czasie dojrzeją. Także to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć.